Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję kolejnego zestawu LEGO Star Wars na 25-lecie tej serii. Jest to zestaw pod numerem katalogowym 75379 i tytułem Dart Malak. A nie, czekajcie, zestaw jest nazwany R2-D2. Dziwne, raczej powinno być odwrotnie, no bo raczej mało kto kupuje ten zestaw dla konstrukcji. Na pudełku klasycznie mamy grafikę LEGO Star Wars, numer katalogowy, kwalifikację wiekową oraz tytuł. Na dole mamy specjalny znaczek na 25-lecie LEGO Star Wars R2-D2. A obok zaprezentowana minifigurka prawdziwego głównego bohatera tego odcinka, czyli Dartha Malaka. Znalazło się też miejsce dla minifigurki drugoplanowego bohatera. Po drugiej stronie pudełka nasz R2-D2 przenosi się z pustyni na jakiś korytarz, prawdopodobnie Gwiazdy Śmierci. Mamy tam zaprezentowane wszystkie dodatki do naszego R2 i funkcje bawialne w jednym okienku. Dowiadujemy się też tutaj, że dostajemy specjalną podstawkę pod minifigurkę naszego droida. Warto też wspomnieć o boku pudełka, mamy tam logo LEGO Star Wars, numer katalogowy, ten sam znaczek z R2-D2 oraz jeszcze raz zaprezentowaną minifigurkę Dartha Malaka. No dobra, i teraz pierwsze zaskoczenie. Liczymy. 1, 2 i tutaj od razu jest minifigurka Dartha Malaka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Wiadomo było, że w tym zestawie będzie wiele woreczków, ale raczej nikt się nie spodziewał, że będzie to aż tyle, czyli 12. Poza 12 woreczkami klocków, oczywiście w pudełku dostajemy instrukcję i arkusz z naklejkami. Coś, co widzieliście już przy poprzednim zestawie na 25-lecie LEGO Star Wars, czyli grafika z R2-D2 i fajerwerkami. Na końcu mamy jeszcze całkiem fajne porównanie naszego droida z klocków obok filmowej wersji R2-D2. Na tylnej okładce jest też jedyny słuszny robocik w tym zestawie, czyli Robercik. Pierwsza i najważniejsza minifigurka w tym zestawie to Dart Malak, znany również jako Alek. Skąd możecie kojarzyć tą postać? Głównie z tego, że pojawiła się w grze Knights of the Old Republic.
Był kiedyś uczniem Dartha Revana, a później naczelnym dowódcą armii Sithów w rywalizacji z Republiką. Zanim przeszedł na ciemną stronę mocy, szkolił się na Jedi na planecie Dantooine. Minifigurka oczywiście jako broń dostaje klasyczny czerwony miecz świetlny. Jeśli chodzi o tors i nóżki tej minifigurki, są to oczywiście szaty Sitha, no ale nie są to takie klasyczne, że tak jak na przykład u Palpatina, że są czarne, tutaj są one czerwone, chociaż ja uważam, że lepiej by się sprawdził tutaj Dark Red, a nie zwykły czerwony. Mamy tutaj też kilka fajnych szczegółów. Bardzo dobrze prezentują się te srebrne nadruki na minifigurce, na przykład te nad jego klatką piersiową. Jeżeli chodzi o pelerynę, to nie jest to żadna nowość, ona pojawiła się już na przykład u Mandalorian z Battle Packa. Tak czy siak uważam, że dobrze pasuje do tej minifigurki. Z tyłu oczywiście nóżki nie są nadrukowane, no tors jest, ale bardzo podobnie do tego, co dostajemy z przodu. Pierwsze, co rzuca się w oczy, kiedy patrzymy na główkę, to oczywiście jego maska. Tylko pytanie, dlaczego on ją nosił? Historia wyglądała mniej więcej tak. Darth Revan uważał swojego ucznia za słabego, dlatego zawalczyli oni na miecze świetlne, no i podczas tego pojedynku ucierpiała twarz Malaka, konkretnie jego żuchwa. W rogu ekranu widzicie, jak minifigurka prezentuje się bez maski, no ale wiadomo, że tam też nie ma już jego ust, nie ma jego żuchwy, tylko jest taki metalowy element. Poza tym warto też wspomnieć, że główka jest nadrukowana od tyłu. Nie jest też dziwną rzeczą, że nie ma on nadrukowanej drugiej twarzy, no bo po pierwsze, za dużo jego głowy z tyłu jest odkryte, więc by za bardzo się rzucała w oczy, no a po drugie nie widzimy jego ust, więc nie bardzo mógłby nawet jakoś zrobić inną minę, nie bardzo mógłby się <laughs> uśmiechać. Tutaj możecie się jeszcze przyjrzeć, jak wygląda Darth Malak z mieczem oraz bez. Warto też wspomnieć, że minifigurka dostaje podstawkę z nadrukowanym symbolem na 25-lecie LEGO Star Wars. Taką samą podstawkę dostał też Five w zestawie Boarding the Tantive 4, którego recenzja jest na kanale, link w prawym górnym rogu. Za pomocą zwykłego plate'a 2x4 możemy sobie te dwie podstawki połączyć. No i wiadomo, że jak będzie więcej minifigurek na 25-lecie, je również będzie można tutaj przyłączyć. Tak czy siak, na razie mamy dwie. Kolejna minifigurka, ale już o wiele mniej ciekawa, no chociaż to teoretycznie główny bohater tego zestawu, to R2-D2. Nasz mały droid oczywiście jest tutaj dodany tylko po to, żeby postawić go sobie przy tabliczce. Zresztą tak to jest w większości tych zestawów, które dostają takie tabliczki. Tą konkretną wersję tego droida w LEGO dostajemy już od jakiegoś czasu. Pojawił się m.in. w Yavinie 4, W dioramce ze zgniatarką śmieci oraz w myśliwcu Jody. A co jest w nim takiego niesamowitego? A to, że dostaje nadrukowane plecy. No i kiedyś nie było tego nadruku, więc to jest całkiem fajny dodatek. Może za kolejne 10 lat LEGO doda nam w końcu jakieś nadruki na jego nogi. No i to tak naprawdę tyle. Poza tym jest to zwykły, klasyczny R2-D2. No i tak naprawdę jak wygląda, to wszyscy raczej dobrze wiecie, a jak nie, to teraz widzicie. Dobra, teraz przyjrzyjmy się całkiem fajnemu dodatkowi do Dartha Malaka, który dostajemy w tym zestawie. I nie, nie mówię tutaj o tej biało-niebieskiej kupie klocków, tylko o tej podstawce, która zazwyczaj jest naklejką, no a w tym wypadku mamy nadruk. Z tabliczki dowiadujemy się kilku ciekawych informacji. Między innymi to, że ta konkretna jednostka R2 została wyprodukowana w fabryce Industrial Automaton. Poza tym dowiadujemy się też, że nasz R2 ma 1 metr i 9 cm wysokości. Oczywiście prawdziwy, nie ten klockowy. Obok płytki znalazło się też miejsce dla minifigurki, którą wcześniej już omawialiśmy. Z góry przepraszam, ale za dużo czasu po prostu na tą konstrukcję nie poświęcę. Głównie dlatego, że za bardzo mnie ona nie interesuje. No ale dobra, omówmy już tą kupę złomu. Ma on oczywiście trzy nogi, w tym jedną zdejmowaną, owalny, beczkowaty korpus i trochę kwadratową ruchomą głowę, od której zaczniemy. Tak jak wspomniałem, głowa ta jest troszeczkę kwadratowa, ale nie będę się aż tak strasznie czepiał, no bo wiadomo, że ze studów było ciężko zbudować coś lepszego. Zaczniemy od najważniejszej rzeczy, czyli funkcji bawialnej. Tak jak wspomniałem, jest ona obracana o 360 stopni, więc to akurat jest całkiem duży plus. Kolejną funkcją bawialną jest to, że możemy naszemu R2-D2 przyczepić do głowy charakterystyczny dla niego radar. Jeżeli chodzi o samą głowę i detale, które na niej mamy, no to jest coś, dzięki czemu nasz R2 widział, czyli prawdopodobnie jakaś soczewka wizyjna, coś w tym stylu. No i mamy też urządzenie służące do wyświetlania hologramów. Tutaj pierwsze naklejki, z boku w sumie nie ma nic ciekawego, a z tyłu mamy kolejną naklejkę i jakąś zieloną diodę. Joda!
You seek Yoda.
Na drugim boku kolejna naklejka. Dobra, jedziemy z jego korpusem. Z przodu mamy naklejki oraz całkiem fajnie zbudowane te elementy. Prawdopodobnie są to jakieś wywietrzniki. Dodatkowo możemy zdjąć jeszcze te dwa elementy. Tak to wygląda bez nich, a jest to po to, żeby doczepić charakterystyczny element chwytaka i złącze, za pomocą którego R2 włamywał się do różnych terminali. Tak to wygląda z boku.
Wyjąłem jego trzecią nogę, żebyście lepiej mogli zobaczyć tył. W sumie jest on całkiem fajnie wytajlowany, no i mamy tutaj też dwie naklejki. Dobra, teraz przejdźmy do nóg. Oczywiście omówię jedną z nich, bo z tego co mi się wydaje, są to lustrzane odbicia. Skonstruowane jest to całkiem fajnie, ponieważ może to tak jakby imitować ruch. Sama noga jest całkiem dobrze skonstruowana i odwzorowana. Mamy wiele fajnych szczegółów i naprawdę ktoś tutaj robiąc ją się postarał, chociaż można byłoby tutaj jeszcze kilka miejsc bardziej wytajlować. Całkiem dobrze prezentuje się też ta jego stopa, wrotka, a szczególnie te podłączone do niej kable. Co można mówić o trzeciej nodze? W sumie to nic, w sumie po prostu ona tutaj jest. No i chwała im za to, no bo w minifigurce nie ma. Poza tym zrobiona jest całkiem ok. Jest ona wyczepiana. Trzyma się łatwo tylko na jednym klocku techniksowym, a tak prezentuje się po odpięciu. Podsumowując, tutaj macie jeszcze rzut oka, jak prezentuje się R2-D2 obok innego droida, którego mam w kolekcji, czyli BD-1. Na początku myślałem, że zostawię sobie tą konstrukcję R2-D2 i postawię go na jednej półce właśnie z tym droidem z Jedi Fallen Order. No ale teraz mam trochę mieszane uczucia i nie wiem, czy to ma sens, więc piszcie w komentarzu, co z tym zrobić. Na pewno plusem tego R2-D2 jest to, że podstawka, albo raczej płytka na podstawce jest nadrukowana, a ta od BD-1 jest naklejką. Jeżeli chodzi o minifigurki, to o R2-D2 nie ma co gadać. Za to Malak. No cóż, czy chcesz, czy nie chcesz, jeśli zbierasz minifigurki LEGO Star Wars, to raczej albo musisz kupić ten zestaw, albo polować na samą minifigurkę. Uważam, że Mroczny Lord jest bardzo dobrze odwzorowany i całkiem fajnie szczegółowo zrobiony. Szczególnie podoba mi się element jego maski. LEGO wrzucając tutaj tą minifigurkę trochę pokazało nam, że pamięta dalej o epoce The Old Republic. Mam nadzieję, że w przyszłości pojawią się jeszcze jakieś zestawy lub minifigurki z tego niekanonicznego uniwersum. Szczególnie, że moja kolekcja minifigurek z tej epoki jest bardzo skromna. A dlaczego mówiłem, że ta minifigurka jest obowiązkowa dla wszystkich fanów Star Wars? Tutaj idealny na to przykład. W 2019 dostaliśmy minifigurki na 20-lecie LEGO Star Wars. No i teraz ceny niektórych z nich naprawdę wywaliło w kosmos. Także kto wtedy ich nie kupił, teraz może żałować. Teraz myślę, że może być podobnie, znaczy może nie z Fivesem, no bo go raczej kupią wszyscy, ale na pewno z Malakiem. Tak czy siak, ja czekam na jeszcze inne minifigurki, które mają się pojawić na 25-lecie, żeby połączyć ich podstawki i zrobić sobie taką całkiem fajną kolekcję. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wy będziecie zbierać te minifigurki na 25-lecie i jaką minifigurkę chcielibyście zobaczyć właśnie w tych zestawach rocznicowych.
A ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.